Jarzębino Czerwona, któremu serce dasz? Słyszałem tą piosenkę w wykonaniu Bratanek, śpiewała pani Mlynkowa gdzieś piętnaście lat temu i gdy tylko ją usłyszałem, od razu wziąłem ołówek, pamiętam, że to było ołówkiem, rozpisałem wszystkie akordy, bo były niesamowite. I kiedy powstała Akademia Muzykanta dwa lata temu, już wiedziałem, że ten utwór pojawi się w Akademii Muzykanta. Także na podstawie opracowania zespołu Bratanki, starego zespołu Bratanki z panią Haliną Mlynkową. I z tego opracowania Łukasz przedstawi, jak może wyglądać utwór Jarzębino Czerwona. Zapraszam do filmu. Także wielkie brawa dla Łukasza. Utwór jest dość trudny w tych akordach. Dał Łukasz radę. Przypomnę tylko, że Łukasz zaczął od podstaw grać na akordeonie już ponad dwa lata temu dopiero, a już gra na takim poziomie. Tak jak kilku innych adeptów Akademii Muzykanta. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię do nas. Znajdziesz na pewno w internecie. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz. Aha, i pamiętaj, żeby zalajkować, udostępnić i skomentować ten film.